Siemanko, witam was w pierwszym odcinku z Minecraft Topcraft. To jest serwer, który podam link w opisie. Jest to serwer bardzo easy, bardzo i to bardzo, bardzo easy, ponieważ tutaj mamy drop z kobla i to jest drop nie, ogromny, ponieważ dropi nam tak TNT, jak widzicie, ile nazbierałem, emeraldy, diaksy, chwila, jabłka dropi, obsa dropi, dropiło koksa, ale już nie dropi. Dropi nam jeszcze, co nam tu dropi? Właściwie złoto, właściwie bloki to dropi właśnie złota, diaksów i emeraldów. Na gildię potrzeba parę itemów, które są łatwe do zdobycia oprócz slime'ów, bo są różne komendy do G, jak widzicie, dużo ich jest, ale my wpiszemy G itemy. Jak widzicie, potrzeba tak, stack koksów, co jest bardzo proste do zdobycia, stack diamentów, stack emeraldów, stack ender pereł, które dropiły do przedwczoraj, czy wczoraj nawet, ale już nie dropią, ponieważ byli takie lagi i zmienili to wszystko. 64 nici, obsa stack, stack kowadeł, co jest łatwe do zrobienia, gdyż co tam trudnego, chociaż żelazo teraz nie dropi, dropiło tak samo jak właśnie perły, ale już nie dropi. No i ciężko, i slimy to jest chyba najcięższe, co może być, bo stack slime'ów to jest ciężko zdobyć teraz, bo dropiło, ale już nie dropi, nie? Jak widzicie, ja mam w Enderze tyle koksów, tyle narobiłem. Tu mieczyki wszystkie 5, 3, 2, wszystko narobiłem wczoraj. Sety tu i sety tu mam. Te sety robiłem dzisiaj dokładnie za jakieś pół godzinki. Wam pokażę mniej więcej, jak dropi level. Tak, ale wam pokażę, czekajcie, ja zużyję levela. O, ta, o lol, dobra, tak. Nie wiem. Cyk, cyk, cyk. Szybko budki jakieś tam. O, jeszcze 4-3 mi weszły. To właśnie. Dobra. To jedynie te budki schowam. Tu. Tu, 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 tu. Kurde, zasrany pająk. Czemu on nie podszedł bliżej? Dobra, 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 rzucamy, rzucamy. Dropi nam również endstone, przez który się robi się tego, jakby to powiedzieć, różdżkę na spawna. Dajemy po prostu patyk, endstone, czekamy chwilę.
Ale nie zawsze wyjdzie. Czekajcie. O. I wychodzi torch, który właśnie nas teleportuje. Lecz nie możemy się w ogóle poruszyć, bo nam od razu już zdupi się. Dobra, pokażę wam mniej więcej, jak dropi exp. Jak widzicie, dropi po lewej stronie, na czacie nam wyskakuje, ile dropiliśmy czego i no i czego. Tyle i za chwilę pójdę na spawna i wam pokażę, jak spawn mniej więcej wygląda. Dropiły też bookshelfy, ale już nie dropią, dlatego na spawnie jest z tego. Na spawnie jest do bookshelfu, że można wykopać. Jest tutaj również set home, g dom i takie różne, więc bardzo przydatne i chyba mnie nie tepnie, bo się poruszyłem, widziałem, no właśnie. Pozdro. Jeszcze raz. Kurde. No kurde. No. Dobra. I stoimy w miejscu. To jest głupie, że nie wolno się w ogóle poruszyć. Powinno nie móc chodzić, ale ruszać się wolno. Dobra, jak widzicie, tutaj mamy to. Środek. Tutaj ktoś wyrzucił itki. Gówno, gówno. Wszystko powyrzucam, bo po co mi to? Aha. Lagi. Lagi, ale spoko. O, mamy enchant. I to są darmowe biblioteczki. Gdy klikniemy, wypada to i darmowe deski wypadają bodajże. Chwila. O. Jak widać wypadło. Wypadło. I tutaj jeszcze jest darmowe żelazo też poprzez klikanie wypaduje nam. Jakby były darmowe slimy, to by się przydało bardzo na gildię, ale nie ma tego czegoś. Również tutaj mamy potrzebne itki na gildię, piszę tu, co jest potrzebne, więc lajcik. Mamy tutaj również, tutaj co tu było, nie pamiętam, chwila. Aha, tu jest do netheru. Wolno potki robić na Strange'a, właśnie ja dzisiaj będę robił. Arena eventów PvP. Ciekawe. Przejdę się za chwilę, ale to już nie będę nagrywał. O, i tutaj mamy bodajże admin serwera. No i możemy zobaczyć helper, kto jest. Widzicie tutaj taki właściciel i kolejny helper. TS-a mają, więc ja będę robił rekrutację do gildii. Jak widzicie filmik, to ta gildia dzisiaj już powstaje na pewno. Więc rekru będzie, jak coś to pisać na mój Skype, który podam w opisie. Również podam mój nick w opisie. TS, tak jak będziecie grali, to będziecie wiedzieć, jaki jest. Kanał będzie się nazywał, jeszcze nie wiem dokładnie jak. Myślę, że wrzucę ten filmik dopiero jak zrobię gildię, żebyście wiedzieli, jak ona się nazywa. A więc dziękuję serdecznie za obejrzenie. Myślę, że wam się film spodobał, więc łapka w górę, jeśli tak, jeśli nie, to nie i trudno.
Subskrybujcie mój kanał, jeśli wam się podoba, to więcej będę nagrywał z Minecraftów. Jeśli nie, to i tak będę nagrywał, ale nie będę nagrywał raczej z serwerów, bo nie wiem, czy to się opłaca. Ogólnie tutaj gra na dzień tak 100 typa, 200, do 200 dochodzi, zależy. Dobra, nie będę przedłużał. Żegnam się z wami, na razie, cześć, pompa.